Witaj, podróżniku w czasie i legendach. Dzisiaj wejdziemy do świata pełnego tajemnic, gdzie bogowie nie są tylko światłem i mądrością, ale także cieniami i zakazanymi sekretami. Przygotuj się na poznanie trzech mitów słowiańskich, które przyprawią cię o dreszcze i obudzą twoją ciekawość. Mówimy o historiach, w których magia jest niebezpieczna, bogowie nieprzewidywalni, a strach namacalny jak powietrze, którym oddychamy. Jeśli lubisz eksplorować najmroczniejsze zakątki mitologii, ten film jest dla ciebie. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, nie martw się. Czeka na ciebie wiele innych podobnych opowieści. Zasubskrybuj, aby żadnej nie przegapić. Teraz przejdźmy do rzeczy. Mroczni bogowie i zakazana magia. Trzy przerażające mity mitologii słowiańskiej. Narodziny Czarnoboga, władcy ciemności. Na początku, gdy świat był jeszcze bezkształtną pustką, jedynie pierwotnym chaosem unoszącym się nad nicością, z nieskończonych ciemności wyłoniły się dwie przeciwstawne siły. Z jednej strony Bielobog, Bóg światła, czystości i stworzenia. Z drugiej Czarnobog, Bóg ciemności, zniszczenia i chaosu. Byli braćmi, ale także wiecznymi wrogami, dwiema stronami tej samej kosmicznej monety. Podczas gdy Bielobog niósł porządek i życie, Czarnobog był ucieleśnieniem pustki, tego, czego nie dało się kontrolować ani pojąć. Legenda mówi, że Czarnobog narodził się z głębokiego jęku, który rozbrzmiał w otchłani. Był to dźwięk, którego nikt nie mógł usłyszeć, ale wszyscy go odczuwali jak chłód przenikający do samej duszy. Pojawił się spowity czarną mgłą, a jego oczy świeciły jak rozżarzone węgle w ciemnościach. Jego ciało zbudowane było z cieni, które poruszały się i wiły, jakby były żywe. Nie miał określonej formy, gdyż był samą esencją ciemności. Od chwili narodzin Czarnobog był skazany na to, by być przeciwieństwem Bieloboga. Podczas gdy jego brat tworzył kwiaty, rzeki i góry, Czarnobog sprowadzał burzę, suszę i spustoszenie. Był panem zaświatów, władcą królestwa, do którego nigdy nie docierało światło, miejsca, gdzie zagubione dusze błąkały się bez celu. Jego imię śmiertelnicy szeptali ze strachem, gdyż tam, gdzie stąpał Czarnobog, życie więdło, a nadzieja znikała. Ale Czarnobog nie był tylko bogiem destrukcji, był także mistrzem iluzji i pokusy. Mówi się, że potrafił przyjąć dowolną formę, pojawiając się jako piękny i charyzmatyczny człowiek lub jako straszliwa i potworna istota. Używał tej zdolności, by oszukiwać nieostrożnych ludzi, nakłaniając ich do popełniania straszliwych czynów w zamian za obietnicę władzy i chwały. Wielu wpadło w jego pułapkę, odkrywając, że ceną ich pragnień była własna dusza. Proroctwo o Czarnobogu było jasne. Pewnego dnia obudzi się on z długiego snu i rzuci cień na świat, okrywając wszystko wieczną ciemnością. Bogowie bali się tego dnia, wiedząc, że gdy nadejdzie, nawet Bielobog będzie miał trudności z jego powstrzymaniem.
Tymczasem Czarnobog czekał cierpliwie, obserwując świat ludzi i bogów, planując swój następny ruch. I tak władca ciemności pozostawał ciągle obecny, przypominając, że nawet w najjaśniejszych chwilach mrok jest blisko. Był niezbędną równowagą, ale także nadchodzącym niebezpieczeństwem. Jego historia pełna tajemnicy i grozy wciąż rozbrzmiewa przez wieki jako ostrzeżenie dla tych, którzy ośmielają się wyzwać bogów lub bawić się siłami, których nie rozumieją. A ty, drogi widzu, zastanawiałeś się, co byś zrobił, gdyby Czarnobog pojawił się na twojej drodze. Czy opierałbyś się jego pokusie, czy wpadłbyś w jego mroczne szpony? Ta historia dopiero się zaczyna, a najgorsze jeszcze przed nami. Nie odchodź nigdzie, bo mity mitologii słowiańskiej kryją jeszcze wiele niespodzianek. Subskrybuj kanał i pozostań z nami w tej podróży przez najmroczniejsze sekrety pradawnych legend. Klątwa Moreny, bogini zimy i śmierci dawno temu, gdy bogowie chodzili wśród ludzi, a pory roku były sterowane ich wolą. Żyła bogini równie piękna, co bezlitosna. Morena, pani zimy i śmierci. Była czczona i obawiano się jej w równym stopniu, gdyż przynosiła ze sobą śnieg pokrywający ziemię, mróz przenikający do kości i ciemność, która zdawała się nie mieć końca. Morena nie była tylko boginią zimy. Była ucieleśnieniem samej śmierci i odrodzenia, wiecznego cyklu utrzymującego równowagę świata. Morena słynęła ze swojej lodowatej urody. Jej długie srebrzyste włosy błyszczały jak światło słońca odbite od śniegu, a oczy miała głębokie niczym zamarznięte jeziora północnych lasów. Nosiła szaty z lodu i śniegu, które szeptały jak mroźny wiatr, gdy przechodziła. Jednak za tym olśniewającym wyglądem kryło się zimne i bezlitosne serce, ukształtowane przez zdradę, która odmieniła los wszystkich. Legenda mówi, że kiedyś Morena była łagodniejszą boginią, kojarzoną nie tylko z zimą, ale także z odnową, którą ta pora przynosiła. Kochała Jaryłę, boga wiosny i płodności, i razem reprezentowali cykl życia. Morena przynosiła zimę, a Jaryło wiosnę. Ale pewnego dnia Jaryło ją zdradził, opuszczając dla innej bogini. Ból Moreny był tak głęboki, że jej serce zamarzło, zmieniając ją w mroczną i mściwą istotę. W swojej rozpaczy Morena rzuciła klątwę na ziemię. Poprzysięgła, że zima nigdy nie ustąpi miejsca wiośnie, że chłód i ciemność na zawsze spowiją świat. Kwiaty zwiędły, rzeki zamarzły, a żyzne pola stały się jałowymi, lodowymi pustkowiami. Ludzie błagali o litość, lecz Morena nie słuchała. Zażądała tylko jednej rzeczy – ludzkiego życia w zamian za powrót wiosny. I tak co roku, w ciemną i zimną noc, słowiańskie wioski odprawiały rytuał ku czci Moreny. Tworzono kukłę bogini ze słomy i suchych gałęzi, a następnie zanoszono ją nad najbliższą rzekę. Tam wybierano młodą dziewicę, która miała reprezentować Morenę, ubierano ją w białe szaty i koronowano lodowymi kwiatami. Dziewczyna była prowadzona w uroczystej procesji, podczas której mieszkańcy śpiewali dawne pieśni, prosząc o koniec zimy.
Na koniec kukłę palono i wrzucano do rzeki, symbolizując odejście Moreny i powrót wiosny. Ale klątwa Moreny nie dotyczyła jedynie wiecznej zimy. Była także przypomnieniem o potędze zdrady i cierpienia. Morena stała się symbolem tego, że nawet bogowie mogą cierpieć, a ich ból może mieć katastrofalne skutki dla świata śmiertelników. Jej historia uczy nas, że równowaga między życiem i śmiercią, zimą i wiosną jest krucha i należy ją szanować. A ty, drogi widzu, zastanawiałeś się kiedyś, co zrobiłbyś, gdybyś stanął twarzą w twarz z Moreną? Czy pokonałbyś mróz i ciemność, aby ocalić swoją wioskę? Czy poddałbyś się rozpaczy? Historia Moreny przypomina, że nawet w najdłuższe i najzimniejsze noce zawsze istnieje nadzieja na nowy świt, ale aby to osiągnąć, trzeba stawić czoła wyzwaniom z odwagą i mądrością. A teraz przygotuj się, ponieważ podróż przez mroczne mity mitologii słowiańskiej jeszcze się nie kończy. Zasubskrybuj kanał i zostań z nami, aby odkryć więcej historii, które jednocześnie cię przerażą i zafascynują. Zakazana magia Welesa, boga podziemi w sercu mitologii słowiańskiej, gdzie bogowie rządzą niebem, ziemią i podziemiami, znajduje się tajemnicza i potężna postać. Weles, bóg podziemi, magii i sekretów. Nie był jak inni bogowie, którzy mieszkali w złotych pałacach lub władali majestatycznymi górami. Weles zamieszkiwał głębiny ziemi, królestwo cieni i tajemnic, gdzie nigdy nie docierało światło słońca. Jego kraina była miejscem ukrytych bogactw, ale także niewyobrażalnych zagrożeń. Weles był bogiem sprytnym i nieprzewidywalnym. Przedstawiano go jako postać przypominającą węża, z rogami byka i oczami świecącymi jak rozżarzone węgle w ciemnościach. Jego ciało pokrywały łuski odbijające barwy otchłani, a głos był szeptem, który rozbrzmiewał w umysłach tych, którzy go szukali. Był strażnikiem zakazanej wiedzy, mistrzem sztuk magicznych, których nawet inni bogowie nie śmieli poznać. Legenda mówi, że Weles uczył ludzi sekretów magii, lecz zawsze za odpowiednią cenę. Nie był ani dobry, ani okrutny, po prostu rozumiał, że każda moc ma swoją cenę. Ci, którzy prosili go o pomoc, musieli być gotowi zapłacić, czy to ofiarami, przysięgami, czy nawet własną duszą. I tak właśnie historia młodego wojownika o imieniu Jarosław splotła się z losem Welesa. Jarosław był odważnym bohaterem, znanym ze swej siły i determinacji. Jego lud był atakowany przez hordę mrocznych stworzeń i wiedział, że bez boskiej pomocy nie mają szans na zwycięstwo. Postanowił więc odnaleźć Welesa, jedynego boga, który mógł dać mu siłę niezbędną do ocalenia wioski. Podróż do podziemi była długa i niebezpieczna. Jarosław napotkał rzeki ognia, cierniowe lasy oraz stworzenia, jakich nawet on, doświadczony wojownik, nie potrafił sobie wyobrazić. Gdy w końcu odnalazł Welesa, Bóg siedział na tronie z kości i drogocennych kamieni, otoczony cieniami szepczącymi pradawne sekrety.
Jarosław uklęknął i poprosił o pomoc, oferując wszystko, co posiadał. Weles uśmiechnął się chłodno i zgodził się mu pomóc. Podarował Jarosławowi amulet z kości i obsydianu, który dawał wojownikowi nadprzyrodzone moce, nadludzką siłę, zdolność poruszania się niczym cień oraz możliwość przywoływania istot z podziemi. Jednak był jeden warunek. Jarosław miał oddać swoją duszę Welesowi po bitwie. Zdesperowany wojownik zgodził się na pakt. Dzięki nowym mocom poprowadził swój lud do zwycięstwa, pokonując mroczne istoty i ratując swoją wioskę. Gdy jednak bitwa dobiegła końca, Weles pojawił się, by odebrać dług. Jarosław próbował się opierać, lecz amulet zaczął palić jego skórę, a cienie wciągnęły go do podziemi, skazując na wieczną wędrówkę. Historia Jarosława i Welesa uczy nas, że zakazana magia może być bronią obosieczną. Może dać potęgę i chwałę, ale również prowadzić do zguby. Weles, jako bóg podziemi, nie jest złoczyńcą, lecz siłą natury, przypomnieniem, że nie wszystko złoto, co się świeci. Jest strażnikiem sekretów, na które ludzkość nie jest gotowa, a ci, którzy odważą się złamać jego zasady, płacą najwyższą cenę. A ty, drogi widzu, co byś zrobił, stając przed Welesem? Czy zaryzykowałbyś wszystko dla odrobiny władzy, czy wolałbyś zmierzyć się z wyzwaniami własnymi siłami? Opowieść o Welesie i jego zakazanej magii to zaproszenie do refleksji nad granicami, które jesteśmy gotowi przekroczyć, dążąc do naszych celów. A teraz przygotuj się, bo podróż przez mroczne mity mitologii słowiańskiej jeszcze się nie kończy. Zasubskrybuj kanał i zostań z nami, aby odkryć więcej historii, które jednocześnie cię przerażą i zafascynują. Starcie między Perunem a Welesem. Kosmiczna bitwa w panteonie mitologii słowiańskiej. Nie ma konfliktu bardziej legendarnego niż odwieczna rywalizacja między Perunem, bogiem gromu i wojny, a Welesem, bogiem podziemi i cieni. Nie była to zwykła walka dwóch potężnych bogów. Była to kosmiczna bitwa symbolizująca starcie nieba z ziemią, światła z ciemnością, porządku z chaosem. Historia ta rozpoczyna się od zdrady, która wywołała wojnę odbijającą się echem przez całą wieczność. Perun był obrońcą niebios, imponującym i sprawiedliwym bogiem, którego moc manifestowała się w błyskawicach przecinających niebo i grzmotach przypominających ryk niebiańskiego lwa. Był czczony przez wojowników oraz chłopów, widzących w nim siłę potrzebną do ochrony swoich upraw i życia. Perun dzierżył topór wojenny błyszczący jak samo słońce, a jego obecność wystarczała, by odstraszyć wszelkie zagrożenia. Z kolei Weles był panem podziemi, sprytnym i tajemniczym bogiem władającym głębinami ziemi. Był mistrzem cieni, iluzji oraz zakazanych sekretów. Podczas gdy Perun reprezentował porządek i sprawiedliwość, Weles symbolizował chaos i zmiany, siłę konieczną, lecz niebezpieczną.
Rywalizacja między nimi rozpoczęła się, gdy Weles ukradł święte bydło Peruna, symbol dobrobytu i władzy. Czyn ten był postrzegany jako bezpośrednia obraza autorytetu Peruna, który nie mógł pozostawić tego bez kary. Starcie między Perunem a Welesem było epickie. Perun zstąpił z niebios w rydwanie ciągniętym przez ogniste rumaki, trzymając w dłoniach błyszczący topór. Weles wyłonił się z głębin ziemi jako olbrzymi wąż, którego łuski lśniły jak obsydian w blasku błyskawic. Walka trwała 9 dni i 9 nocy, przenosząc się przez góry, lasy i rzeki. Każdy cios Peruna spotykał się z przebiegłym kontratakiem Welesa. Niebo grzmiało, ziemia drżała, a ludzie z lękiem obserwowali konflikt, wiedząc, że los świata zależy od jego rezultatu. W decydującym momencie Perun rzucił swój topór w Welesa, uderzając go z taką siłą, że Bóg wąż został strącony w głębiny rzeki. Weles, ranny, ale niepokonany, uciekł do podziemi, gdzie schronił się, aby odzyskać siły. Perun ogłosił zwycięstwo, lecz wiedział, że rywalizacja z Welesem nigdy naprawdę się nie skończy. Była to cykliczna walka, tak stara jak sam świat, powtarzająca się za każdym razem, gdy zagrożona była równowaga między światłem a ciemnością. Ta historia nie opowiada jedynie o walce dwóch bogów, jest metaforą konfliktów, z którymi każdy z nas mierzy się na co dzień. Perun i Weles reprezentują siły przeciwstawne, ale jednocześnie wzajemnie się uzupełniające, które istnieją w każdym z nas. Porządek i chaos, światło i ciemność, rozum i emocje. Ich walka przypomina nam, że równowaga jest krucha i czasem musimy zmierzyć się z własnymi demonami, aby odnaleźć spokój. A ty, drogi widzu, czy kiedykolwiek doświadczyłeś takiego konfliktu, gdy dwie przeciwstawne siły walczyły wewnątrz ciebie? Czy wybrałbyś drogę światła jak Perun, czy raczej zaryzykowałbyś wejście w cienie jak Weles? Historia tych dwóch bogów skłania nas do refleksji nad naszymi wewnętrznymi walkami oraz nad tym, jak daleko jesteśmy gotowi się posunąć, by osiągnąć równowagę. A teraz przygotuj się, ponieważ podróż przez mroczne mity słowiańskiej mitologii jeszcze się nie kończy. Zasubskrybuj kanał i zostań z nami, aby odkryć więcej historii, które jednocześnie przyprawią cię o dreszcze i oczarują. Rytuał Kupały. Kiedy świat żywych spotyka się ze światem duchów, w sercu słowiańskiej mitologii istnieje magiczna noc otoczona tajemnicą i tradycją, kiedy zasłona między światem ludzi a światem duchów staje się tak cienka, że niemal można dotknąć drugiej strony. Tą nocą jest Noc Kupały. Święto obchodzone podczas przesilenia letniego, gdy dzień jest najdłuższy, a noc najkrótsza. Niech cię to jednak nie zwiedzie. To noc pełna magii, ale również niebezpieczeństw, kiedy sekrety podziemi mieszają się ze snami żywych. Kupała była boginią związaną z wodą, płodnością i oczyszczeniem. Jej imię pochodzi od słowiańskiego słowa oznaczającego kąpiel, a jej święto było czasem odnowy i radości. Ludzie zbierali się nad brzegami rzek i jezior, rozpalali ogromne ogniska i tańczyli w kręgach, śpiewając pieśni przywołujące błogosławieństwa bogów.
Była to noc radości, lecz także ostrożności, bo wszyscy wiedzieli, że podczas rytuału Kupały duchy chodziły wśród żywych. Legenda mówi, że tej nocy otwierały się portale między światami, przez które magiczne istoty i nadprzyrodzone byty mogły przechodzić do naszego świata. Niektóre były życzliwe, przynoszące szczęście i ochronę. Inne jednak były groźne, gotowe zwodzić lub nawet porywać nieostrożnych. Często opowiadano historie o ludziach, którzy znikali w czasie święta, zabrani przez złe duchy do podziemi, skąd już nigdy nie wracali. Jednym z najważniejszych rytuałów Nocy Kupały było poszukiwanie kwiatu paproci. Według legendy tej nocy magiczna paproć zakwitała w najgłębszych lasach, a jej kwiat jaśniał złotym światłem. Ten, kto znalazł kwiat, zyskiwał niezwykłe moce, rozumienie mowy zwierząt, możliwość odnajdywania ukrytych skarbów, a nawet stawania się niewidzialnym. Jednak poszukiwanie nie było łatwe. Las podczas nocy Kupały był miejscem strasznym, pełnym iluzji i pułapek zastawianych przez duchy. Inną tradycją było przeskakiwanie przez ogień. Pary, które pragnęły zapewnić sobie wieczną miłość, skakały razem przez płomienie, natomiast single robili to samotnie, mając nadzieję przyciągnąć przyszłego partnera. Ogniska nie tylko odstraszały złe duchy, ale także symbolizowały oczyszczającą moc ognia, spalającą wszelkie zanieczyszczenia i odnawiającą energię. Jednak nie wszyscy szanowali granice rytuału. Legenda opowiada, że w odległej wiosce grupa młodych ludzi postanowiła zabawić się siłami, których nie rozumieli. Przywołali pradawnego ducha, zakazaną istotę zamieszkującą głębiny lasu. Początkowo wszystko wyglądało na niewinną zabawę, jednak szybko sytuacja wymknęła się spod kontroli. Duch pojawił się jako gigantyczny cień otoczony mgłą i dymem, zaczynając ścigać młodzież. Jeden po drugim znikali, a ich głosy rozbrzmiewały w lesie jako szept rozpaczy. Po tamtej nocy wioska już nigdy nie była taka sama. Ci nieliczni, którzy przeżyli, opowiadali historie o stworzeniach, których nie można było opisać, o głosach szepczących, zakazane sekrety i o ciemności, która zdawała się żywa. Noc Kupały, wcześniej czas radości, stała się ostrzeżeniem przed igraniem z nieznanym. Rytuał Kupały uczy nas, że świat pełen jest magii, lecz także niebezpieczeństw. Przypomina, że niektóre tajemnice mogą przynieść nam radość i mądrość, ale inne lepiej pozostawić nietkniętymi. Jest to opowieść o szacunku, o znaczeniu czczenia tradycji oraz granic między światami. A ty, drogi widzu, co zrobiłbyś podczas nocy Kupały? Czy odważyłbyś się wejść do lasu w poszukiwaniu kwiatu paproci, czy wolałbyś pozostać przy ognisku, świętując z bliskimi? Historia rytuału Kupały skłania nas do refleksji nad tajemnicami, które nas otaczają, oraz nad tym, z czym gotowi jesteśmy się zmierzyć w poszukiwaniu wiedzy i potęgi. I oto docieramy do końca naszej podróży przez mroczne i fascynujące mity słowiańskiej mitologii. Od Czarnoboga, władcy ciemności, przez klątwę Moreny, zakazaną magię Welesa, epickie starcie między Perunem i Welesem, aż po tajemniczy rytuał Kupały, każda opowieść pokazała nam inne oblicze tego bogatego mitologicznego świata.
Te historie to nie tylko stare opowieści. Są odbiciem wierzeń, lęków i nadziei ludzi, którzy widzieli świat jako pełen magii, niebezpieczeństwa i tajemnic. Mitologia słowiańska uczy nas, że świat opiera się na delikatnej równowadze. Światło i mrok, życie i śmierć, porządek i chaos to siły, które współistnieją i wzajemnie się uzupełniają. Czarnobog i Białobog, Perun i Weles, Morena i Jaryło. Wszyscy ci bogowie reprezentują aspekty natury oraz ludzkiego losu, które do dziś w nas rezonują. Przypominają nam, że nawet w najciemniejszych momentach zawsze istnieje możliwość odrodzenia i odnowy. Ale te historie ostrzegają nas także przed niebezpieczeństwem przekraczania granic tego, co znane. Zakazana magia Welesa, klątwa Moreny oraz duchy nocy Kupały są przestrogą, że nie wszystko złoto, co się świeci, a niektórych sił lepiej nigdy nie dotykać. Skłaniają nas do refleksji nad naszymi wyborami oraz ceną, jaką jesteśmy gotowi zapłacić za nasze pragnienia. A ty, drogi widzu, czego nauczyłeś się z tych opowieści? Czy odnalazłeś siebie w którymś z tych mitów? W pogoni za potęgą, walce z ciemnością czy w celebracji życia? Mitologia słowiańska ze swoimi złożonymi bogami i wciągającymi narracjami oferuje nam okno do przeszłości, ale także lustro, w którym możemy zobaczyć nasze współczesne życie. Jeśli spodobała Ci się ta podróż przez słowiańskie mity, nie zapomnij zasubskrybować kanału, aby śledzić kolejne historie takie jak ta. Zostaw łapkę w górę, udostępnij film znajomym, którzy również uwielbiają mitologię, i napisz w komentarzu, który z mitów zrobił na tobie największe wrażenie. Istnieje wiele innych światów i legend czekających na odkrycie, a ja bardzo chciałbym, abyś był z nami w tej podróży. Do zobaczenia w kolejnej przygodzie, w której zanurzymy się w nowe mity i tajemnice, które nie przestaną nas fascynować i inspirować. Dziękuję za oglądanie i pamiętaj, świat jest pełen historii czekających na opowiedzenie. Czy jesteś gotów je odkryć?